Ahoj, mali żeglarze! Pirat Wojtek wita was na kolejnym spotkaniu. Dzisiaj chciałbym, żebyśmy się razem przenieśli do państwa środka, czyli do Chin. Tutaj na globusie w Azji są Chiny, wielki kraj. Otóż w tych Chinach od tysiącleci czci się smoki. Wierzą Chińczycy, że smoki są dobre, mądre, bardzo silne i sprytne. W Chinach wierzono wtedy kilka tysięcy lat temu, że na wiosnę budzi się taki Bóg smok i żeby go przebłagać, Chińczycy robili różne obrzędy. I jednym z tych obrzędów były wyścigi łodzi. Te łodzie były specjalnie udekorowane tak, żeby było widać, że są smocze, czyli na dziobie łodzi była głowa smoka, a na tyle łodzi był ogon smoka. I robiono takie wyścigi smoczych łodzi tradycyjnie od wielu lat niezmienionej formie. Taka łódź ma ponad dwanaście metrów długości, ale jak widzicie na zdjęciu jest wąska, około stu piętnastu centymetrów szerokości i na takiej łodzi na dziobie jest głowa smoka, różnie udekorowana, w różnych miejscach Chin różnie rzeźbiono te głowy w zależności od fantazji rzeźbiących. Często ta głowa ma, jak widzicie, ładną taką kozią bródkę, jest udekorowana liściami laurowymi i na takiej łodzi pływało zwykle w Chinach dwadzieścia dwie osoby. Dwudziestu wioślarzy, bębniarz ten z prawej strony i sternik ten na rufie. Bębniarz stał albo siedział zwykle na dziobie, nazywali go także dobosz i jego rolą było takie bębnienie w bęben, żeby podawać rytm wiosłowania. Bardzo ważna rola, bo jak za szybko bębnił, to się wioślarze zmęczyli i przegrywali wyścig. Musiał tak bębnić, żeby im sił starczyło na całą trasę. A taka trasa wyścigu smoczych łodzi w Chinach to jest zwykle dwa kilometry. Wioślarze wiosłowali dawniej wiosłami drewnianymi, w tej chwili robi się je z poliestru, z włókien węglowych. Podobnie smocze łodzie budowano z drewna. W tej chwili już od około sześćdziesięciu lat robi się je z żywic poliestrowych, ale słuchajcie, taka łódź długości dwunastu i pół metra mniej więcej waży tylko dwieście pięćdziesiąt kilogramów.
Oczywiście, jak wsiądą na nią zawodnicy, to razem waży ze dwie tony, z dwa tysiące kilogramów. Ten zwyczaj wyścigów smoczych łodzi wyszedł poza Chiny. Od kilkudziesięciu lat na smoczych łodziach ścigają się ludzie na całym świecie. Są mistrzostwa świata y, rozgrywane, a w Chinach jest taki dzień, w tym roku on będzie dwudziestego piątego czerwca, który się nazywa Dzień Smoczych Łodzi. I wtedy w różnych częściach Chin odbywają się wyścigi. Jest taki zwyczaj, że każde miasteczko wystawia co najmniej jedną załogę. Także dwudziestego piątego czerwca przypuszczalnie tysiące smoczych łodzi będą się ścigać w różnych miejscach Chin. I wioślarze przygotowują się do tego przez cały rok. Taka załoga z jakiegoś miasteczka to trenuje dwa, trzy razy w tygodniu, żeby potem wykazać się najlepszą formą na dwudziestego piątego czerwca na festiwal Smoczych Łodzi. I te smocze łodzie z, by, można znaleźć także w Polsce. W Polsce istnieje taka forma tych łodzi dziesięcioosobowa. Zobaczcie, te łodzie akurat ścigały się na rzece Brdzie koło Bydgoszczy. Ale w całej Europie ścigają się żeglarze na smoczych łodziach. Jest to coraz bardziej popularny sport. Ja myślę, że kilka milionów ludzi na świecie ściga się na smoczych łodziach. Tak się zdarzyło, że kilka lat temu uczestniczyłem w tym festiwalu smoczych łodzi w małej miejscowości Nanao, niedaleko Hongkongu, i nagrałem tam dla was krótki filmik o tym, jak takie wyścigi wyglądają. Widzicie ogony smoczych łodzi w formie smoków. Łodzie są już przygotowywane do wyścigów, jest wcześnie rano, załogi jeszcze są na brzegu, ale za chwilę wsiądą na łodzie, popłyną na start, bębniści zaczną bębnić i zacznie się doroczny wyścig smoczych łodzi. Widać z tyłu już wyznaczone tory, dystans jest dwa kilometry. To już są zawodnicy na łodziach, gotowi do ścigania się. Jest na każdej łodzi sternik, z przodu po prawej stronie widzicie bębnista. Czasem bębnista siedzi, czasem stoi i bębnista podaje rytm. Zobaczcie, bębni takimi drewnianymi pałkami w bęben, żeby wioślarze wiedzieli, w jakim rytmie wiosłować. Jak widzi, że wioślarze mają dużo siły, to bębni szybciej, jak widzi, że słabną, bębni wolniej. I cała taktyka ścigania polega na tym, żeby tak dobrał tempo uderzeń, żeby wioślarze jak najszybciej dopłynęli do mety.
W tej chwili już załogi płyną na metę. To jest moja zaprzyjaźniona załoga. Tutaj bębnistą jest dziewczyna. Widzicie, płyną już tam w miejsce, gdzie będzie start. Bębniści walą. Tutaj już są gotowi do startu. Za chwilę będzie sygnał startu i tych kilkanaście łodzi smoczych ruszy do dorocznego wyścigu. Ruszyli! Zobaczcie, jak szybko wiosłują. To wcale nie jest tak łatwo. Słuchajcie, taka łódź, jak się ścigają, to płynie kilkanaście kilometrów na godzinę. To jest mniej więcej tak, jak dość szybko jedziemy rowerem. Nie mówię oczywiście o zawodnikach rowerowych, ale zobaczcie, tak się mi akurat fajnie udało dobrać, że muzyczka Marsz Radetzkiego pasuje do rytmu ich wiosłowania. Zobaczcie, wiosłują w rytm naszego Marsza Radetzkiego. O, piątka została z tyłu. Popatrzcie, obok motorówki filmują. Tutaj jest chińska policja, która asekuruje, gdyby coś się stało. Wszyscy są bardzo dobrze pilnowani, zawody są świetnie zabezpieczone. Odbywają się w zatoce Daya Bay koło miejscowości Shenzhen. Jesteśmy już w połowie drogi, zobaczymy, kto wygra. Ci niebiescy, patrzcie, płyną coraz szybciej, coraz szybciej. Ojej. Już niedaleko do mety, już niedaleko do mety. Zobaczcie, sternicy uginają się w rytm wiosłowania, tak żeby jeszcze dodać tym smukłym, długim, smoczym łodziom prędkości. No już zawodnicy widać są zmęczeni, zobaczcie, wiosłują już wolniej niż na początku. Takie dwa kilometry wiosłowania to jest okropny wysiłek. Mimo że trenują, chyba mają ze trzydzieści treningów w roku albo więcej, to i tak jest to wielki wysiłek przepłynąć takie dwa kilometry z największą prędkością. O, i wygrywa załoga niebieska! Wygrywa załoga niebieska. Są już na mecie, wszyscy są na mecie. Na brzegu tysiące ludzi obserwujących ten wyścig i dziewczyny z lokalnych zespołów tanecznych pokazują ludowe tańce chińskie. To jest akurat taniec ognia. To są oczywiście zespoły amatorskie. Oni przygotowali te występy specjalnie dla zawodników. Za chwilę wszyscy zawodnicy podpłyną tutaj łodziami pod scenę, bo taki jest doroczny zwyczaj. O właśnie, tutaj mamy wszystkich zawodników. No i tam jest fajny zwyczaj. Polewają się wodą. Słuchajcie, dwudziestego piątego czerwca to woda ma temperaturę dwadzieścia sześć stopni, nie za zimna. Ja bym też tak się chętnie popolewał. Taki jest zwyczaj na zakończenie wyścigu smoczych łodzi. Wszyscy zawodnicy polewają się wodą.
Widownia z brzegu patrzy, a oni jeden drugich polewają wodą. Ale zobaczcie, takimi jakimiś kubeczkami, no to lepsze niż prysznic. Wszyscy są całkiem mokrzy, a to widownia macha swoim zawodnikom, bo z każdej wioski przyszli ludzie obserwować swoje zespoły, swoje załogi. I jeszcze taniec z szarfami, tradycyjny chiński taniec. Najpierw tańczą go same dziewczyny z zespołu, potem będą za chwilę tańczyć razem z zawodnikami mojej zaprzyjaźnionej drużyny. Jest wesoło. O, tutaj już zawodnicy włączyli się do tańca, tańczą jak umieją. Taniec z szarfami, wszyscy razem. Kieruje tańcem dziewczyna, która jest doboszem, czyli bębnistą tej naszej drużyny. Ale dużo w niej energii. Pokazuje, jak tutaj tańczyć i wszyscy naśladują jej ruchy. I to jest koniec naszego filmiku o wyścigach smoczych łodzi. Słuchajcie, w Polsce jest kilkanaście drużyn takich smoczych łodzi. Myślę, że jesteście w stanie namówić rodziców, żeby pozwolili wam kiedyś tego spróbować. Nie musicie do tego jechać do Chin. Jest kilka drużyn w Warszawie na Wiśle, jest drużyna w Bydgoszczy, jest inna drużyna w Gdańsku. Zapraszam na wyścigi Smoczych Łodzi. Przypominam, Festiwal Smoczych Łodzi w tym roku dwudziestego piątego czerwca.